Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, MMA bądź na bieżąco, a razem ze mną Don Kasjo. Witam.
Cześć.
No to Kasjusz na gorąco, pierwszy wywiad, jak się podobała konferencja?
No taka dynamiczna trochę czasem. No ja dzisiaj nie chciałem się wtrącać, dlatego wzięliśmy dwóch prowadzących, ale czasem no chłopacy nie umieli zapanować, to musiałem odezwać ryja.
Ale co, hamowali dymy? Czy coś?
Nie, że hamowali, chociaż podoba mi się ten tekst od EBB, nie hamuj dymu Pasternaka.
Mhm.
Co hamujesz dymy?
Bo to widziałem, że do Abusa tym rzuciłeś tym tekstem.
Tak, no, <laughs> bo mi się spodobał EBB, oglądałem jak tam oglądają sobie High League, tak, konferencję. No to nie, po prostu czasem było to za dużo nieładu, wiesz, tam olejnik się napierdolił, jak kamerzysta coś mówił, to cały czas mu się wtrącał, no to czasem musiałem po prostu się odezwać, ale tak to okej, no chyba na plus wszystko, nie?
A kto najbardziej na plus według ciebie na tej konferencji?
Ciężko powiedzieć, no najlepiej jako skromny chłopak to powiem, że ja, nie? <laughs>
Skromny chłopak. Trener Mirek dzisiaj widziałem, pierwszy raz na konferencji wjechał i rozjechał. Na początku z jakąś piłą wjechał, a potem widziałem, że z Anną Andrzejewską miał jakiś eksces. Jak ty to skomentujesz?
No my nie popieramy słów pana Mirosława Oknińskiego, ale to jest jego zdanie, nie? Tam za dużo osób zaczęło, uważam, atakować jedną. Pewnie by bardziej doszło do Mirosława Oknińskiego, jakby jedna kobieta mówiła i tyle, nie?
Mhm. A podobało ci się to, jak trener Mirek tutaj zaprezentował się?
No na początku na pewno te piły i to wszystko to było śmieszne, śmieszne, a reszta no to już wiesz, no my się z tym nie utożsamiamy jako Prime, my szanujemy kobiety i wspieramy, ale szkoda, że tyle aż go zaatakowało kobiet, bo może jakby jedna powiedziała merytorycznie, to on by się wypowiedział i gdzieś by doszli do konsensusu, a tak to wyszło trochę tak, że musieli Adama atakować.
A była jakaś rozmowa potem z trenerem po końcu panelu?
No jak mnie od razu tu zabrałeś, to ciężko.
A, okej. Jak ty ocenisz w ogóle to zestawienie jego syna, trenera Mirka, z Normanem Parke, czyli z gościem, którym ty walczyłeś?
No słyszałem, że duża jest, jeżeli ten jest doświadczony i ten jest doświadczony, to słyszałem, że to jest... No przewagą są kilogramy, więc skoro Adam tak bardzo dużo waży, to zobaczymy. No możliwe, że ma szansę, nie?
Mhm. A ty jak siedzisz obok Normana, to masz dalej w głowie tą walkę z nim? I taką chęć rewanżu?
Nie, bo ja ją wygrałem. Nie mam chęci rewanżu. Ja Uważam, że wygrałem i wszyscy tak dookoła uważali, również włodarze Fame MMA, więc co ja mam?
Wiesz, no bo...
Tak naprawdę osoby liczące się też w boksie, w polskim boksie, na których ja oglądałem, wiesz, walki te pierwsze, nie wiem, no nawet kiedyś Artura oglądałem, to wiesz, to jest pan Andrzej Kostyra, Dariusz Michalczewski, pan Leszek Jankowiak, wiesz, Przemysław Saleta, to i oni wszyscy jednym głosem powiedzieli, Mateusz Borek, to wszyscy, wiesz, ludzie związani mocno z boksem i wszyscy jednogłośnie ocenili, że ja wygrałem, więc co mi dalej udowadniać?
Czyli co, tego rewanżu na razie nie ma takiej rozmowy o tym rewanżu z Normanem.
Czy były rozmowy wcześniej? W Fejmie miał być, nie doszło, dlatego wyszło tak, że ja tu jestem. Norman również tu jest. Możliwe, że zrobimy ten rewanż, tylko zobaczymy, no bo jak szybko znokautuję Popka, to nie wiem, czy jak już będę musiał za dużo pokazać swoich umiejętności, ja zawsze starałem to, wiesz, zostawiać nutkę ciekawości na kolejne walki, to możliwe, że po prostu będzie tylko ciekawa walka w MMA, nie? Żebym go zlał.
Mhm. W MMA z Normanem.
No jak on mówi, że 5 rund możemy w boksie, a jedną w MMA, to myślę, że w trzeciej bym go po prostu znokautował.
Ale ty chyba, nie wiem, nie palisz się do tego trenowania MMA.
Ja umiem MMA, to po co mam trenować MMA?
No, potrenować trzeba, do Popka chyba teraz trenujesz, co?
Słucham?
Czy do Popka teraz trenujesz?
Do Popka tak, trenuję cały czas, jestem na sali, więc normalnie trenuję. Wiadomo, za szybko trochę może zacząłem trenować na te łokcie, więc dużo pływałem, żeby nie nadwyrężać mocno łokci, ale zrobiłem całe sparingi, czyli 6 mocnych takich sparingów po 4 rundy, bo myślałem, że Popka przekonamy, że nie obstra zbroi i zrobi te 4 rundy i go zleje tam, ale no nie chcę się zgodzić, to szybciej po prostu zacznę i go albo w pierwszej znokautuję, bo zobaczę jeszcze, nie chcę potwierdzać, ale przegadam z trenerem, możliwe, że pójdę z nim na ostrą, otwartą wymianę i po prostu jeden padnie, ale jestem przekonany, że to on, bo ja nigdy nie leżałem jeszcze na deskach.
A Hollywood?
No wtedy, wiesz, zobaczą mnie w innej odsłonie, ale zobaczymy, no jeszcze przegadam z trenerem, może się chwilę pobawię z nim w pierwszej rundzie, potem trochę Hollywoodu, ale jestem przekonany, że ta walka skończy się przed czasem i to z moją uniesioną ręką w górze.
A widziałeś ostatnio na High League'u pojawił się chłopak, z którym ty walczyłeś w boksie amatorskim, z którym przegrałeś w boksie amatorskim.
Tak, no.
Widziałeś go?
Tak, no Wojciech Sobierajski.
On wyraził chęć nawet takiego rewanżu z tobą. Wiesz, no to jest jednak gościu, który z tobą wygrał, tak?
No tak, moją pierwszą walkę. On był chyba trzykrotnym mistrzem Pucharu Polski, więc pamiętam, jak zszedłem po walce i trenerzy wszyscy do mnie podlecieli, kurwa, pierwsza walka twoja, a ty, wiesz, on tam miał chyba 3 Puchary Polski zdobyte, a moja pierwsza walka to była w boksie amatorskim. Dobrze, że mi przypomniał, kiedy zacząłem, bo 2011 rok, no a dokładnie, w wieku 19 lat, 11 lat temu zaczynałem boks. No i to była moja pierwsza walka.
Na punkty chyba przegrana, tak?
Tak, tak. No i dużo trenerów i powiem szczerze, że wtedy tyle dostałem na wątrobę, że jakbym teraz tyle dostał, to kurde ciężko by było ustać. Tylko wtedy ja jeszcze, wiesz, prosto z ulicy spuszczony od kolegów z blokowiska, wiesz, taki łysy Kazik byłem, bo ja w Iławie na mnie Kazik wołali, bo nikt nie umiał wypowiedzieć imienia Kasjusz, to ja byłem Kazik, taki wiesz, no swoje tam się robiło na mieście i
Taki cham wbił do ringu i chciał się lać.
dokładnie, cham, ja jak zobaczyłem Wojtka Grzyweczka, mówię, kurwa, pierdolnego pójdzie spać, nie? A tu mnie, wiesz, nauczył, no lekcję pokory mi lekką dał i głównie przez to, że ja tam, wiesz, w Iławie przy kolegach zawsze FIFA Rafa się chodziło do parku, solówki robiło, a tutaj mówię, kurde, chłopak w grzywce by mnie przed czasem zrobił i tą siłą woli wytrzymałem, bo wątroba mnie tak bolała, tyle dostałem, ale no, kibicuję, trzymam kciuki za Wojtka Sobierajskiego.
Czyli ktoś dał jednak Kasjuszowi lekcję pokory, tak jak mówisz.
No nie, no wtedy na pewno, nie? A tak to przegrałem więcej walk w boksie amatorskim, w boksie olimpijskim, nie?
Na początku samym.
Więc się tego nie wstydzę, ale no w freak fightowym świecie jestem niepokonany, więc tu jest inaczej.
Niedawno udzielałeś wywiadu mojemu bratu, w którym mówiłeś, że zapraszasz Denisa Załęckiego do walki w budce telefonicznej. Czy on odpowiedział coś na to? Czy jest między wami jakaś spina i czy są jakieś rozmowy prowadzone, żeby taka walka się odbyła?
No nie, on przecież powiedział, że no, zasłaniał się jakimś kontraktem w High League'u, więc tu nie musimy kontraktu podpisywać. Zaprosiłem go na tego 26, jak coś to wniesiemy budkę telefoniczą, jak udaje, że chce uciekać czy coś, możemy stanąć na środku oktagonu i wymieniać się ciosami. Zresztą teraz zaprezentuję 26, że się nie boję takiej ogromnej siły, a jestem przekonany, że Popek ma dużo, dużo większą siłę niż Denis.
A ty uważasz, że właśnie byłby kto jest takim cięższym rywalem Popek, czy na przykład byłby Denis Załęcki takim rywalem cięższym?
Nie, no uważam, że Popek, no zdecydowanie, zresztą to jest taki prawdziwy freak fight, nie? Popek i miał zawodową karierę i teraz freak fightową. Ja się wywodzę z boksu olimpijskiego, amatorskiego.
No i to jest taki prawdziwy freak fight. Wydaje mi się, że ogólnie jak ta karta, którą my mamy, byłaby na Fame MMA, to ona by sprzedała spokojnie 500 000 pay-per-view, bo uważam, że karta jest bardzo dobra, ale no wiadomo, my mamy troszeczkę mniejsze zasięgi, ale mamy nadzieję, że widzowie właśnie przed oceną, zanim wiesz, ślepo będą oceniać, o Prime taki, High League taki, Fame najlepszy, to obejrzą wszystkie trzy gale i wtedy porównają, gdzie my musimy się czegoś nauczyć od, nie wiem, Fame'u czy High League'u, gdzie High League i Fame musi się nauczyć od nas. Powinien każdy widz obejrzeć wszystkie trzy gale. Po nas jest oczywiście High League 10 grudnia i wtedy ocenić, a nie tak ślepo, wiesz, nie włączy, nie zobaczy, jak się staramy dla widza, żeby miał tą ciekawą kartę walk i no tą rozrywkę i ślepo, wiesz, jak ktoś napisze źle, to on też, nie? Ślepo w to wierzy. Powinien obejrzeć i wtedy wyrazić swoją opinię.
Tak teraz na prawie tydzień przed galą uważasz, że może być ona sukcesem? Prime 4?
No mam nadzieję, wiadomo, że to wszystko zależy od widzów. Mam nadzieję, że właśnie tak chłodno sobie przekalkulują, zobaczą tą kartę walk i naprawdę wydaje mi się, że jakby ta karta walk, my jesteśmy świadomi, że Fame MMA jest prekursorem, więc wiadomo, że ma te większe zasięgi, więc na razie musimy się zadowolić tą trzecią pozycją, bo jesteśmy najpóźniej stworzeni, ale wszystko robimy dla widza, żeby to było ciekawe. No i mam nadzieję, że widzowie dadzą nam jakby szansę tworzyć coś lepszego, żeby no nie był ten monopol tutaj na polskim rynku, żebyśmy właśnie, no jak będzie konkurencja, to tylko z korzyścią dla oglądającego, dla widza, bo wtedy wiadomo, że będziemy się kreatywnością prześcigać i tylko lepsze widowisko zobaczy widz.
Ostatnio Boxdel przyjął walkę z Pawłem Jóźwiakiem. Przygotowujesz się już do niej. Co ty sądzisz o tym zestawieniu i jak to oceniasz? Myślisz, że kto będzie zwycięzcą?
No nie wiem, czy tam jest jakaś, jak będzie walka, no to wiadomo, że będę za Pawłem, nie? Bo to jest mój znajomy, więc mu będę kibicował, może pomogę mu w jakichś przygotowaniach, jeżeli spyta o to.
Ale uważasz, że Boxdel będzie dla niego ciężkim przeciwnikiem? No bo ty z nim walczyłeś i pewnie też, nie wiem, czy może sobie kilka razy z nim jakiś trening odbyłeś, czy jakiś sparring. Na pewno wiesz, jakie on ma umiejętności.
Boxdel. No tak, bo walczyłem z nim, więc go zlałem. No wydaje mi się, że tu będzie murowanym faworytem Paweł Jóźwiak.
Myślisz, że przed czasem uda mu się skończyć, czy jednak nie? Czy jednak nie będzie chciał po prostu wygrać?
Nie, no jeżeli dojdzie do walki, to na pewno Paweł to skończy przed czasem, bo no Boxdel nie ma jakby tlenu takiego dużego, wiesz, tej walki ze mną to też tam Nie bierzmy tak na poważnie, ale to wiadomo, no było, minęło. No uważam, że to by była ciekawa walka, ale no raczej jestem przekonany, że Paweł by no, z uniesioną ręką wyszedł i to raczej byłaby deklasacja.
To jeszcze ostatni temat, bo widziałem, że wyrażałeś chęć walki z Mariuszem Pudzianowskim na konferencji. Myślisz, że taka walka mogłaby się odbyć?
No nie wiem, no to pytanie do Maćka Kawulskiego. Wiadomo, że oni tam bardziej stawiają na sport, na MMA. Ja to rozumiem, nie chcę jakby się wtrącać. Wyraziłem chęć, że jakby poszli na jeden wyjątek. Uważam, że dla świata, ogólnie dla całej Polski byłoby to ciekawe. Nową rzeszę swoich fanów by ściągnęli do KSW, bo ja jednak jestem z tego świata freak fightowego. Pudzianowski już jest mocno ten taki telewizyjny produkt i by mieli połączenie, bo na pewno każdy widz by chciał też to zobaczyć z najsilniejszym człowiekiem na świecie. Jakby poszli na ustępstwa i ja bym się zgodził na tę malutkie rękawice, a Mariusz na stójkę, to jak najbardziej bym był chętny, ale to już wiadomo do Martina Lewandowskiego pytanie i do Maćka Kawulskiego. Jeżeli byliby zainteresowani, to ja chętnie bym wziął taką walkę już bardziej dla siebie, dla udowodnienia sobie czegoś, już tam pieniądze nawet nie grają roli, po prostu żeby ta walka się odbyła i jak najbardziej jestem na tak. Ale oczywiście wiem, jakie zasady są w KSW. Jeżeli nie będą chcieli, to może kiedyś Mariuszowi się skończy kontrakt ze sportową federacją, będzie chciał wystąpić jednorazowo w Prime, to zapraszamy. Oczywiście no offense, bo ja mam bardzo duży szacunek do osiągnięć Mariusza.
No i życzę, żeby taka walka się odbyła. Dziękuję bardzo, Kacper.
Dziękuję.